piątego grudnia na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Policach odbędzie się dziewiąty bieg mikołajkowy. Sponsorem głównym wielkiej świątecznej imprezy sportowej jest Grupa Azoty Police.
Zapisywać się na bieg można, lista jest otwarta, zapisy są poprzez stronę Before Sport. Szczegółowe informacje można uzyskać na stronie Biegam, bo lubię Police. Weź w link i tam są, i tam bezpośrednio przekierują na stronę.
Dziewiąty bieg mikołajkowy to wiele różnych biegów. piątego grudnia o godzinie dziewiątej wystartują najmłodsi. O godzinie dziesiątej odbędzie się pięciokilometrowy bieg z kijkami Nordic Walking. Świąteczna sztafeta marzeń, czyli bieg z choinkami, odbędzie się o godzinie jedenastej, a godzinę później, czyli o dwunastej, dziesięciokilometrowy bieg główny.
Głównym sponsorem tego biegu jest Grupa Azoty Zakłady Chemiczne Police S A, za co bardzo dziękujemy. Również odbywa się klasyfikacja pracowników biegu. Piąte zimowe Mistrzostwa Grupy Azoty oraz widzimy, że z roku na rok jest coraz więcej chętnych pracowników do biegania.
W ubiegłym roku ze względu na obostrzenia bieg odbył się w formie wirtualnej. W tym roku biegi odbędą się w tradycyjnej formie. Organizatorem biegu mikołajkowego jest Stowarzyszenie Biegam, bo lubię Team Police.